Artur Woźniak, prezes Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Gniewkowie. W dwa tysiące dziesiątym roku znajomi namówili mnie, żebym wskrzesił bieg imienia rodziny Milewskich, który odbywał się w poprzednich latach, a zakończył gdzieś swoją ostatnią edycję w dwa tysiące piątym roku. W tym czasie ja sobie zrobiłem odpowiednie kwalifikacje i uprawnienia do organizacji tego rodzaju imprez masowych. No i po tych namowach zacząłem podejmować rozmowy z władzami Gniewkowa i po wstępnych ustaleniach udało nam się zorganizować w dwa tysiące dziesiątym roku kontynuację tego biegu imienia rodziny Mileckich. Nie była to jakaś tam rewelacyjna frekwencja, ale wszystkim bardzo podobała się organizacja tutaj, to nasze małe miasteczko, fajny rynek, ciepły posiłek, prysznice, no, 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 zawodnicy byli mega zadowoleni. I w, po tym biegu z Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu zgłosił się do mnie z propozycją, czy byśmy mogli zorganizować cykl biegów Grand Prix województwa kujawsko-pomorskiego w biegach i żeby finał tej, tych biegów właśnie znajdował się w Gniewkowie, no bo tutaj po tym pierwszym biegu zobaczyli, że jest fajna atmosfera. Ideą naszego cyklu jest to, aby łączyć nasze województwo, angażować jak największą ilość miast, a głównie powiaty, żeby te powiaty, w każdym powiecie odbywał się może nie co roku, ale przeplatało się to w kolejnych latach i żeby te biegi były. I tak jak sprawdziliśmy, no to wszystkie powiaty w naszym województwie gościły w którymś tam roku na przestrzeni tych czternastu lat bieg, który był zaliczany do cyklu Grand Prix. Grand Prix rozpoczyna się zawsze na wiosnę i może być to ma, jest to marzec, kwiecień i trwa do listopada każdego roku. W cyklu zazwyczaj jest dziesięć, czasami i bywa dwanaście imprez, to w zależności od ilości zgłoszeń. Logistycznie, no to wszystkie miasta, w których odbywają się te biegi, muszą mieć te same narzucone standardy. Czyli oprawa przed biegiem, po biegu, ona musi spełniać te wymogi, które jako organizatorzy całego cyklu, może nie tyle co narzucamy, ale wymagamy od danego organizatora podmiotu tego biegu. Cieszę się właśnie, że biegacze do tego naszego cyklu podchodzą naprawdę bardzo rodzinnie, bo tu przyjeżdżają ze swoimi dziećmi, żonami, a wiem, że i były przypadki takie, gdzie już nawiązały się jeszcze bliższe przyjaźnie, Małżeństwa, które gdzieś tu się poznały na, na którymś biegu, no i po kilku latach tego wspólnego jeżdżenia e, przystąpili do związku małżeńskiego. E, także jest z czego się cieszyć. E, jesteśmy z tego dumni, że takie właśnie sytuacje się zdarzają podczas tutaj e, tego całego cyklu. No jeździmy po tych różnych miejscowościach, promujemy zdrowy styl bycia, zdrowe jedzenie. Wydaje mi się, że przez to, że ta impreza jest naprawdę rozpoznawalna, to jest świetny pro-, produkt w tej chwili na terenie naszego województwa. My jesteśmy pierwsi, którzy mamy taki produkt. Nie wiem, czy w Polsce, ale, ale w naszym województwie na pewno, gdzie przyciąga kilka tysięcy ludzi na przestrzeni całego roku podczas tego cyklu. Szukamy sponsorów i tu jest właśnie to miejsce, żeby było okazja, żeby sponsorzy gdzieś tam się jacyś nowi znaleźli. E, oczywiście Urząd Marszałkowski nas wspiera od samego początku, za co bardzo dziękujemy, bo, bo bez pomocy Urzędu Marszałkowskiego to by tutaj nie było tej, tej imprezy. Zgłoszeń na kolejne edycje przychodzi od, od tam piętnastu do dwudziestu pięciu miejscowości, które by chciały organizować ten bieg. E, na początku robiliśmy to tak w ten sposób, żeby promować mniejsze miejscowości, gdzie raz może, może dwa razy odbywał się jakiś bieg. No, nigdy nie bierzemy biegu, który się jeszcze nigdy nie odbył w danej miejscowości, więc musimy taki bieg gdzieś sprawdzić. I wtedy ten bieg otrzymuje nominację, no i na, na, na zasadzie przyznanej tej nominacji on może uczestniczyć w cyklu Grand Prix. Co ją wyróżnia, tą <laughs> imprezę? Przede wszystkim to już wrócę do tego, że zawiązują się te przyjaźnie. E, mają możliwość wspólnie z ekipą, bo przez to, że mamy taki wspólny cel Grand Prix, powstały wiele drużyn w naszym województwie. W, w różnych okresach różne ilości tych drużyn było. Były siedem, osiem, dziesięć i było nawet piętnaście drużyn, które brały udział w tym cyklu. Więc to są kolejne przyjaźnie ludzi, którzy gdzieś tam razem biegają. Tutaj właśnie taki dobry przykład to jest Park Run Toruń. No, to jest tak liczna drużyna, która startuje w tym cyklu i ona jest no, od wielu lat i ją zawsze dobrze widać. A jeszcze jako nowość to zdradzę, bo to dopiero zostanie ogłoszone niebawem. W przyszłorocznym cyklu byśmy chcieli wprowadzić taki pilotażowy program, że miasta, które organiz- będą w cyklu Grand Prix, muszą mieć bieg dla dzieci, bo chodzi o to, żeby już tą młodzież szkolić. A może w przyszłości zrobimy taki mini Grand Prix dla dzieci, bo chęć biegania wśród dzieciaków jest. Widzę to tutaj po naszej małej miejscowości i myślę, że to się przełoży później na, na, na zdrowie tych wszystkich dzieci, gdzie no, mamy tych pokus tyle wszędzie dookoła, a każda forma ruchu to jest jednak dobra rzecz dla dzieci. Kocham to i ja to naprawdę lubię. Mówię sobie, no chyba skończę z tym. Mówię, no dziesiąty, teraz mówię piętnasty, może koniec, ale nie, ja już, już wybiegałem planami na, na kolejne lata. Także no, chyba nie skończę tego. Lubię to robić.